Anna Czerwińska-Rydel, Tajemnica Matyldy. Fragment. Było chłodno. Jesień królowała na całego, panosząc się wśród drzew, tarmosząc im czupryny, strącając liście, kasztany i żołędzie. Babcie i mamy spacerowały z pociechami, łapiąc ostatnie promienie jesiennego słońca. Było spokojnie, cicho. Pani Alicja szła zamyślona, smutna. Przechodziła właśnie obok ławki, na której siedziała młoda kobieta i spojrzała na książkę, którą nieznajoma czytała. Jak zrozumieć swoje dziecko? Ciekawy tytuł, mruknęła starsza pani. Czy mogę się przysiąść? Proszę bardzo. Młoda kobieta odsunęła się nieco, odgarnęła włosy i ponownie zagłębiła się w lekturze. Czy nie pogniewa się pani, jeśli o coś spytam? Zwróciła się pani Alicja do nieznajomej. Proszę mówić. Przepraszam, że przeszkadzam w czytaniu, ale ten tytuł książki tak mnie zaciekawił. Pomyślałam, że może warto porozmawiać. Czy to takie trudne, żeby zrozumieć swoje dziecko? Kobieta przez długi czas nic nie odpowiadała. Czasem trudne, powiedziała w końcu. Chciałoby się jak najlepiej, ale ciągle nie wychodzi. Ciągle coś jest nie tak. Szczególnie jeśli matka sama wychowuje swoje dziecko, tak jak ja. Wtedy jest bardzo trudno. To dziwne, obruszyła się starsza pani. Ja co prawda mam już dorosłe dzieci, ale uczę muzyki i z dziećmi w różnym wieku mam kontakt na co dzień. Osobiście uważam, że to proste. Czy ma pani na to jakąś szczególną receptę? Zainteresowała się młoda kobieta. <laughs> Nic specjalnego, po prostu kochać, wymagać i akceptować. To trzy rzeczy, które potrzebne są dziecku. No i jeszcze najważniejsze, czas. Trzeba mieć czas na kontakt z dzieckiem, rozmowy i zabawy z nim. Każde dziecko bardzo chce, żeby spędzać z nim czas. Dużo czasu. A jeśli tego czasu jest mało, bo praca, ciągły pośpiech i nie ma już siły tego wszystkiego pogodzić?
Trzeba zawsze zastanowić się, co jest w życiu najważniejsze. Czy to, żeby dziecko miało kolejną zabawkę, czy to, żeby miało przyjaciela w rodzicu, który ma dla niego czas. Tak pani to mówi, jakby to było bardzo proste. A to wcale tak nie jest. Może pani dzieci były jakieś wyjątkowe, ale z moją córką naprawdę nie jest łatwo. Młoda kobieta spojrzała na panią Alicję i zamilkła. Starszej pani wydawało się, że rozważa to, o czym rozmawiały. Przyjrzała jej się uważniej. Szczupła, długie jasne włosy, śliczna, pomyślała. Pasowałaby na mamę Matyldy. O, ale nie pracuje w banku. Pójdę już do domu, to wszystko nie ma sensu. Pani Alicja już podnosiła się, żeby odejść, ale coś ją zatrzymało. Coś w wyrazie twarzy kobiety, w jej oczach. Czy pani źle się czuje? Nieznajoma zaniepokoiła się dziwnym zachowaniem nauczycielki. Nie, przepraszam, jestem po prostu zmęczona. Szukałam dziś od rana kogoś bardzo dla mnie ważnego. Wie pani, to taka długa historia. Nie chciałabym pani zanudzać. Ależ proszę opowiadać, chętnie posłucham. Proszę sobie wyobrazić, że którejś soboty, w czasie gdy prowadziłam lekcję skrzypiec, przyszła do mnie niezwykła dziewczynka. Ogromnie wrażliwa i jak się później okazało, bardzo uzdolniona muzycznie. Zaczęła się u mnie uczyć gry na skrzypcach. Nie będę ukrywać, że bardzo ją polubiłam. Robi duże postępy w graniu, mimo że nie ma możliwości ćwiczyć w domu. Przychodzi do mnie codziennie po szkole i gramy razem. Wspaniale, to musi być jakieś bardzo zdyscyplinowane dziecko, przerwała pani Alicji kobieta. Problem w tym, że dziewczynka utrzymuje całą tę sprawę w tajemnicy przed swoją mamą. Boi się jej powiedzieć o naszych lekcjach. A miałaby się czym pochwalić, odpowiedziała z dumą nauczycielka. Myślę, że Matylda jest bardzo samotna. Matylda? Zdziwiła się kobieta. Tak ma na imię dziewczynka. Jest bardzo miłym dzieckiem, zawsze uśmiechnięta. Ogromnie lubię jej wizyty. Mała znalazła chyba u mnie to, czego nigdy nie miała w domu. Trochę ciepła. O rodzicach nigdy nic nie mówi. Tylko raz wyrwało jej się, że mama pracuje w banku. Mówi o mamie z taką miłością, że jest śliczna.
Więc ja dzisiaj od rana, proszę pani, chodzę po okolicznych bankach i szukam tej mamy. Chciałabym jej powiedzieć, jaką ma wspaniałą córkę. Matylda może być kiedyś naprawdę dobrą skrzypaczką. Ale nie to jest najważniejsze. To dziecko ma dobre serce i potrzebuje miłości. Dużo miłości. To wszystko chciałam powiedzieć jej mamie. I jeszcze to, że dziecko w tym wieku ma się tylko raz w życiu. Ten czas nigdy nie wróci. Praca pracą, ale najważniejszy jest czas spędzony z bliską osobą. Na litość boską, dlaczego pani płacze? Czy powiedziałam coś, co panią uraziło? Nie, przepraszam, muszę już iść. Proszę zaczekać. Pani Alicja dotknęła ramienia kobiety. Te oczy, ten sam wyraz. Czy pani jest... Tak, znalazła pani mamę Matyldy. I proszę się nie obawiać, nie uraziła mnie pani. To wszystko prawda. Nie mam z Matyldą kontaktu. Nigdy nie miałam. Ona zawsze była inna niż ja. Taka jak jej ojciec. Bujał w obłokach, kiedy ja musiałam chodzić po ziemi, żebyśmy obie miały z czego żyć. A teraz znowu skrzypce. Proszę mi wybaczyć, nie mogę się na to zgodzić. Rozumiem, powiedziała ze smutkiem nauczycielka. Proszę tylko nie mówić Matyldzie o naszym spotkaniu. Ma pani prawo być niezadowolona, ale ona mnie okłamała. Proszę mi powiedzieć, ile jestem winna pani za te wszystkie lekcje do tej pory. Za wszystko zapłacę i sprawa będzie załatwiona. Nie okłamała. Po prostu bała się powiedzieć prawdę. Nie chciała pani denerwować. A jeśli chodzi o pieniądze, to nic pani nie płaci. Nie uczyłam Matyldy dla pieniędzy. Nie jest mi pani nic winna. Proszę tylko dać córce szansę. Tylko do Bożego Narodzenia. Organizuję koncert kolęd dla moich uczniów i ich rodzin. Proszę obiecać, że pani przyjdzie i posłucha, jak Matylda gra. Potem pani zadecyduje, co dalej. 22 grudnia, godzina 18. Proszę przyjść. O, to moja wizytówka z adresem. I jeszcze raz proszę, niech pani nic nie mówi Matyldzie, że pani o wszystkim wie. Nie wybaczyłaby mi. Dobrze, zgodziła się niechętnie mama Matyldy. Przyjdę na ten koncert. Ale teraz naprawdę muszę już iść. Do widzenia.